Hej, hej, dzisiaj gramy w Stumble Guys. Ja jestem Daniel, a ze mną jest?
Filip, cześć, witajcie wszyscy. I chyba możemy lecieć, co?
Tak, zaczynamy, bo chyba seria wam się podobała. To za łapeczka.
No, <laughs> my ją już lubimy, co?
Tak, znamy, lubimy.
Ale zobaczcie, od ostatniego Daniel dalej nie zainwestował i dalej jestem takim zwykłym ludzikiem. Oj.
No bo ja to pozory, że jestem świeży, a ja tu już wyjadacz.
Ej, ale to i trochę jak... A nie przesadzałbym z tym wyjadaczem. Ty, ale to się ślizgasz, nie?
No, tak.
Jak na łyżwach jakichś.
Ale w ogóle w tej grze jakoś się bardzo ślizgasz.
O!
Praktycznie na każdej mapie.
O, ale zrobił. Ej, kopa mi sprzedałeś.
Dobra.
Ej, dobra. Nie no, odpaść na tej...
Nie, na razie łatwo.
Tak, odpaść na tej mapie to trochę wstyd. Ej, i powinienem teraz odpaść. Uff. Dobra. Ale...
Dobrze, robimy tą mapkę.
Ej, my się tutaj trzymamy najdłużej do tej pory, nie?
No, dobrze jest.
Uff, dobra. Już się bałem, że odpadam jakimś magicznym cudem.
No i super. No, jakoś poszło.
No i super, 16.
To jakaś nowa jest.
Ła, lasery.
Dobra, no łatwo będzie.
Będzie. Dobra, ale plan na ten odcinek, chociaż jedno z nas musi wygrać. Co ty na to? Chociaż jedną rundę.
Dobra. Możemy tak zrobić.
Możemy nagrać specjal. Ujujuj. Że gramy, dopóki nie wygramy. A jeżeli wygramy, to kończymy <laughs> odcinek. Ale to nie w tym odcinku.
O!
<laughs> Co ty na to? Co o tym sądzisz?
Brzmi dobrze.
Zresztą co widzowie o tym sądzą. Jeżeli chcecie taki odcinek, to jak najbardziej zostawiajcie lajki. I będziemy wiedzieć, że chcecie.
Coś czuję, że 24 będzie.
<laughs> 24 lajki, czy co?
Nie, 24 godziny nagrywania.
<laughs>
Dobra, zaraz finał.
No, a nie już finał?
Czy już?
No już finał.
Dobra, to tylko to przebiegamy i siema.
Ta, no przecież prościutko, nie? Ta mapka jest taka prosta.
No. No nie, te UFO jest akurat upierdliwe.
Dobra. Pamiętaj, że jak jesteś w powietrzu przez to UFO, to możesz tak zrobić siu do przodu, nie?
Ziuj do przodu? Dobra.
Tak, jak najbardziej.
Będę próbował.
Ty, to jest dobre. Te wziuj do przodu. No tylko jak zrobisz to jeszcze dobrze, to wtedy...
No tak. Ty kowboj, co tutaj skakował, on się uniósł na tym UFO i wskoczył od razu na górę.
A daleko jesteście? Tak z ciekawości, bo...
No trochę bliżej niż, znaczy trochę dalej niż ty.
Dalej?
Nie, no w sensie bliżej.
A, no bo ja chyba zaraz kończę.
W sensie ty jesteś pierwszy, o, dobra.
O, no.
<laughs> I skończmy temat.
<laughs> Nie, a może? Ej, poczekaj.
To ty już przechodzisz?
Nie, nie, poczekaj, tak, przejdę, wygrałem. No i bailando, no.
Tak? Klasa.
GG, pyk. Ale powiem ci, już zbroja była pełna, jak zobaczyłem typka, który mnie przytulił prawie.
Filip, wiesz, że ja odpadłem w pierwszej?
Jak to odpadłeś w pierwszej?
To ja w pierwszej odpadłem.
Tak, odpaść na tej mapie to trochę wstyd.
Ja w pierwszej odpadłem. Nie, po prostu nie odzywałem się. <chuckles>
Nie rozumiem chyba.
O nie. Ja zawsze w to przegrywam.
No bo jesteś słaby w to.
Nie, bo ja wezmę sobie kawałek tratwy, który nagle wybucha.
Chodź razem bądźmy.
A gdzie ty jesteś?
Jak mamy odpaść, no obok ciebie. Jak mamy odpaść, to razem.
A.
Co ty na to?
Tak?
Tak, tylko nie odpadajmy może.
Dobra. No może nie.
Ale jak już ma do tego dojść, to razem. My jesteśmy zgranym duetem.
Dobra.
Znaczy, jestem tą lepszą częścią tego duetu. Ała.
A, no tak.
Spadłem.
A ty łatwo co?
No. Bomba mnie.
Nie mów takich brzydkich rzeczy.
Dobra, tam pokażesz, na co cię stać.
Teraz presja będzie.
O nie. I mnie to ominie?
Ale fajnie.
Tak, ale wiesz, że teraz jest kamera na tobie. Czyli wszyscy ludzie, którzy...
A, no to pokażę wreszcie skilla.
Czyli wszyscy ludzie, którzy do tej pory chcieli ciebie zobaczyć, jak grasz, teraz mają okazję. Proszę państwa, Daniel jest pierwszy. Oj, wyprzedza go chyba Robin Hood. Co z tego będzie, co z tego będzie? Daniel ładnie driftuje po prawej ścianie. O, skacze i... No dobra, nawet mu idzie. To weź bądź pierwszy, tak dla fanów, dla fanów.
Tak? Nie, dla fanów to muszę.
Tak. Nie no, co za babol. <laughs> Co ty robisz?
Będzie dobrze. Nie martw się.
Ty, ale? Oła. Oła. Ej, skąd ci kojarzę te ruchy? Chyba mnie naśladujesz.
Tak.
O.
O! Ła!
Oła.
Nie!
Nie musisz tutaj skakać. O, i teraz psiu.
Dobrze.
Nice, desu. Super.
Ale tu fajny ma.
Nie, no.
Jakiegoś kotka.
Tak, właśnie też na nią patrzę. Chyba nam pokazuje zawsze te same postacie. Ciekawe dlaczego.
Nie wiem.
Dobra, obejrzyjmy kogoś innego. O, właśnie ktoś ukończył. O, to wygląda jak... A, to jest ten, futbolista.
O nie.
Co nie?
Owca uderzyła w wiatrak, a tak to by chyba przeszła.
<laughs>
Widzisz, jak ciebie nie ma, to jakby konkurencja zmalała. I jestem w stanie nawet być na mecie.
No, nawet w finale jesteś i to tak...
O, bo to już finał.
Tak, już finał tutaj, wiesz.
Uuu.
Dobrze. Idziesz środkiem?
Tak.
Czyli ty jesteś jednym z tych. Nie powiem jakich. Nie no, ty jesteś jakiś niespełna rozumu, nie?
Będzie dobrze, patrz. Ty, ja nie chciałem zaryzykować, ale trzeba było ryzykować.
Trzeba było. Pamiętaj, że z nim walczysz o finał. Właściwie o wygraną grę.
Nie no, patrzcie, jak ja ich tu robię, jak chcę.
No widzę właśnie, kurczę. O. W teorii możesz nad tym przeskoczyć, jak coś.
Oto jest moje
Nie. Nie.
Panika gaming.
O, on jest za tobą. On się niczego nie boi, ty musisz biec.
Nie, patrz.
<gasps> O, żeś mu kiwkę zrobił, nie?
Widzisz?
Kiwka na oponencie i teraz tylko do finału. Jak coś, patrzę ci plecy. Masz kupę czasu. Oj, chociaż już nie aż taką.
Tak?
Jest za tobą o jedno oczko. Dobra, skasowała go kula.
Nie, to już robię to.
I...
Dobra, finał jest pierwszy.
No, wygrałeś coś na odcinku.
Oto ja jestem, cześć.
Tak, ten bez skina. <laughs>
To jest po prostu mój skin.
A, okej. Dobra, no i co? I chyba ostatnia gierka to będzie.
No, chyba tak.
Szybko lecimy.
<laughs> Nie, znowu.
Ja cię kręcę. Ej, ja widzę, tam przylatuje tak dużo fajnych map, naprawdę fajnych.
Tak.
A dostajemy cały czas to samo.
Ale zaczyna się robić to, co z Fall Guysami. Tyle było map, ale ciągle dawało nam te same.
No te. Koniec, content się wyczerpał im.
Jak to działa? No.
Ła, no jeszcze mnie wysadźcie, tak jak w poprzedniej. Bo było za łatwo.
Tak.
Daniel mógł wygrać, nie? Bo nie miał rywalizacji żadnej.
Nie, teraz wygram, nawet jak będziesz.
Nawet jak będę? Obiecujesz.
Tak. No.
Powiedz to widzom. Nawet jak ty, Filip, będziesz w finale, wygram. Jesteś w stanie to powiedzieć?
Tak. Jestem.
Dobra.
Wygram.
<laughs> Wygrasz.
Nawet jak będziesz w finale, tak.
Pa, minuta. O. Uff.
Dobra. I przeszedłem chociażby o blisko.
Myślałem, że... No ja też były problemy.
<laughs>
Jesteś tutaj, dobra. Jesteś obok mnie, o.
A few moments later.
Nie no.
No nie mów.
<laughs> Jeszcze mapy na jedno kopyto robione.
<laughs> No właśnie.
Ja cię kręcę.
Tam było kółko, tu jest czaszka.
Te...
No i fajnie.
No, jak ich wywaliło w kosmos. Już trzech odpadło. Czterech. Jak oni to zrobili?
Co ty mówisz?
No.
No chyba im się nie chciało po prostu grać.
Ej. <laughs> Myślisz, że sobie po prostu skoczyli do wody?
A, tak mogło być. No dobra.
O, no i finał.
No, <laughs> łatwo, szybko, to co lubię.
Tak. No Daniel, teraz masz okazję.
No i Titanic słynny.
<laughs> Nie no, to jest runda statkowa, nie? Tutaj każda runda była na statku.
No, trzeba jakąś morską nazwę nadać.
Tak. Oni wiedzą, że my jesteśmy mistrzami rafta. Zresztą swoją drogą zapraszamy was na serię z rafta. Wiedzą, że jesteśmy mistrzami rafta, więc nas tutaj, kurde, po prostu...
A i tak może być.
No. Dawaj. Scena z Titanica?
Tak.
<laughs> Dawno nie było.
<laughs>
Dobra.
Dobra, ale już teraz się nie wystraszymy, bo my już wiemy, z czym to się je.
Tak, tak, tak. Ale patrz, bo oni nie chcą zeskoczyć. Oni chyba nie wiedzą, z czym to się jednak.
Ale le parkour. Aha, bo to można było tak długo se czekać, wiesz?
Aha.
No.
To jednak my jesteśmy tacy.
Narwani.
No.
<clears throat>
A! Łatwo.
Jak powiedział, tak zrobił, nie? Rzeczy...
A, bo ja wygrałem.
<laughs> Tak, wygrałeś.
A muszę zobaczyć na odcinku, jak ty żeś odpadł.
A weź nie pytaj.
Widzisz, moje obietnice są dużo warte.
No faktycznie, tutaj nawet mi zaimponowałeś.
<laughs> Mówiłem, że będę.
No dobrze, no Daniel tutaj wygrał ten odcinek, tak to nazwijmy. Jest 2 do 1, 2 do 1, 2 do 1 wygranych tutaj. Żegnamy was wszystkich bardzo serdecznie. Zajrzyjcie sobie tam do opisu, zostawcie lajka, suba, komentarz. Napiszcie, czy ta gra wam się podoba. No i cześć wszystkim.
Cześć.